Witajcie, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym materiale chciałem Wam tutaj pokazać dodatek do gry Red Alert 2 o nazwie Yuri's Revenge, Zemsta Juriego. Bardzo fajny dodatek. Tutaj Wam powiem, dodaję kolejną tutaj nację Yuri, jednostki Juriego, bardzo tutaj groźne, na które tutaj trzeba mieć sporo takich ciekawych taktyk. Powiem Wam, dodatek ukazał się chyba w 2001 roku, jak dobrze pamiętam. Uważam, że tutaj taki dodatek warto mieć tutaj właśnie do tej gry, bo fajnie to uzupełnia i też dodaje ciekawe elementy zarówno do takich nacji jak alianci, tutaj Sowieci, jak i tutaj dodaje właśnie tutaj tą nową rasę zwaną tutaj Yuri, nowe jednostki, nowe budynki. I w dzisiejszym odcinku tutaj chciałem zagrać z wami dla odmiany tutaj Sowietami, wcześniej grałem aliantami. Chciałem wam pokazać właśnie, jak prezentuje się tak mniej więcej ten dodatek, a uważam, że jest bardzo świetny, także nie przedłużając, zaczynajmy.
Ready for deployment.
New construction options.
Comrade, comrade reporting.
Building.
Received. Ready, comrade. Vehicle reporting. Location, vehicle reporting. Changing position.
Construction complete. New construction options. Building.
Tu oczywiście standardowa rozbudowa.
Ready, comrade.
Też wam powiem, dawno nie grałem.
Moving. Location conscript comrade, order received. For the Union.
Structure garrisoned.
Conscript reporting. Moving out. Waiting order. Ready, comrade. Changing position. Vehicle reporting.
Construction complete. New construction options.
Ready, comrade.
Building.
Vehicle reporting. Location confirmed.
Construction complete. New construction options. Building.
Tutaj wam powiem, fajne są to właśnie też te reaktory, Tesla reaktor. Potem wbuduję taką wielką elektrownię jądrową, to oczywiście sprzedam. Zawsze miałem taką taktykę. No i to jest dobre, to jest właśnie dodatek bunkry.
Building.
Tu właśnie w dodatku można było do Sowietów dodawać bunkry, bardzo fajna rzecz.
Construction complete.
Waiting order. Waiting orders. Da.
Training. Unit ready. Building. Construction complete. Structure garrison. New construction options. Building. Unit ready.
Comrade, waiting orders. For the Union.
Structure garrisoned.
Order received.
Construction complete. New construction options.
No i radar już mamy.
Unit ready.
Tutaj może zbudujmy laboratorium, bo za chwilę uzyskamy dostęp do reaktora jądrowego.
Building.
To myślę, że warto się tutaj pomęczyć.
Training.
Tutaj co najmniej jednego inżyniera, żeby przejąć tutaj Tech Oil Derrick się nazywa.
On hold. Insufficient funds.
To nam da kasę.
Ready, comrade. Ready, comrade. Moving.
Unit ready.
Tools ready. Checking designs.
Oil refinery captured.
Ready, comrade. Moving.
Acquiring additional resources.
A może jeszcze jedno to zróbmy.
Unit ready. Building.
Powiem wam, fajna ta gra. Szkoda, że nie ma wznowienia jakiegoś tutaj takiego z lepszą grafiką. Wszystko mogłoby zostać to samo, tylko mogliby dać lepszą grafikę.
Construction complete.
Byłoby super, moim zdaniem.
Waiting order. Comrade, moving out.
Construction complete. Training. Unit ready. Low power. New construction options.
No i właśnie budujemy reaktor nuklearny.
Building. Structure garrisoned.
Comrade, comrade reporting. For the Union. Waiting orders. Location confirmed. Changing position. Moving. Location confirmed.
Bardzo fajna gra, wam powiem.
Spy plane ready. Construction complete.
Waiting orders. For the Union.
Structure sold. New construction options.
No, także moi drodzy, prąd już tutaj mamy.
Building.
Teraz skupmy się na konkretach, czyli apokalipsy.
Building.
Apokalipsy są tutaj najlepsze. Warto te czołgi budować. Nic ich nie zatrzyma.
Conscript reporting. For the Union. Order received.
Select target.
To jest też właśnie taki dodatek, takie spy plane się nazywa. Taki samolot, który odkrywa nam teren. Bardzo fajna rzecz w wypadku Sowietów. Chociaż wam powiem, nic nie przebije tego, co mają alianci.
Unit ready.
Oni mają coś takiego, że od razu jak budują radar, to się cała mapa odkrywa. No proszę, i tutaj nasz przeciwnik
Construction complete. Building.
Yuri. Też wam powiem, ciekawa, ciekawa rasa. Oni są o tyle groźni, że potrafią przejąć właśnie umysł.
Unit ready.
No, potrafią po prostu przejąć jednostki wrogie, jednostki czołgi, potrafią przejąć jednostki.
Insufficient funds.
Powiem wam, rasa Jurego jest tutaj bardzo groźna. Łatwo tutaj stracić jednostki w mgnieniu oka.
The instrument Soviet of power supreme. They will run in fear. Waiting orders.
I tutaj warto zwrócić uwagę, że każda jednostka ma teraz jakby swoją linię dialogową. To też jest właśnie dodano w tym dodatku. Taka większa różnorodność to też fajnie wpływa na grę, na gameplay.
Unit ready.
It is day of judgment. Excellent.
No już 3 apokalipsy, jeszcze 3 i za chwilę atak.
Force shield ready.
Force Shield.
Spy plane ready.
Wam powiem, Force Shield też jest tutaj bardzo, bardzo fajny.
Select target.
Dzięki niemu tutaj możemy czasowo uchronić budynki przed atakiem.
Select target.
Tylko w zamian za to nam kradnie cały prąd. Ale fajna rzecz. Jeśli zależy nam na jakimś budynku, to możemy tutaj właśnie sobie ochronić.
Comrade? Order received.
Też wam powiem, fajne czasem tak wysłać właśnie sobie na zwiady jakąś tam jednostkę, niech sobie chodzi, żeby się nie nudziła.
Iron curtain ready.
A przy okazji tutaj odkrywamy Iron Curtain gotowe. Poczekajmy tylko na pozostałe apokalipsy.
Unit ready.
Za chwilę też atom się wybuduje. Już jest połowa.
No i wam powiem tak, właśnie prezentuje się tutaj ten dodatek. Bardzo fajny, bardzo ciekawy. Polecam, naprawdę.
Conscript reporting. Moving out.
Training.
No proszę, i tutaj...
Conscript reporting.
Insufficient funds.
Moving out. For the Union.
Structure garrisoned. Warning, genetic mutator detected.
O, to też jest groźne. Genetic Mutator. To potrafi w mgnieniu oka zamienić jednostki w mutanty, które nas atakują.
Unit ready.
Bardzo groźna rzecz.
It is day of judgment. Excellent. Annihilating. It will soon be a wasteland.
Spy plane ready. Select target. Unit ready.
No, jeszcze tylko jedna apokalipsa. I tutaj fajne są te Siege Hopper. Takie helikoptery, które potrafią i z powietrza atakować, ale też potrafią tutaj atakować tak jakby coś w roli flak cannon, tak jakby wyrzutni, która atakuje na odległość jednostki tutaj. Bardzo fajne te helikoptery. Potrafią atakować i z powietrza, i z ziemi. Bardzo fajna. Bardzo fajna jednostka.
Tools ready. Examining diagrams.
Construction complete.
No i atom gotowy.
Unit ready.
Waiting orders. Moving.
It is day of power of doom.
Apokalipsy są.
Soon be a wasteland.
Możemy tutaj już powoli, możemy iść tutaj powolutku na wroga.
Be patient. It will soon be a wasteland.
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
No, przejęliśmy właśnie paradrop, czyli będziemy mieli spadochroniarzy co ileś minut. Bardzo fajna rzecz.
Spy plane ready. Select target.
Armageddon is here. They will run in fear.
No, może wam tutaj pokażę,
This will be your last moments.
jak się prezentują apokalipsy w akcji.
I cast a deadly shadow. Eradicate them.
We're free!
Taste you.
We're free!
Warning, genetic mutator activated. Unit lost.
Select target. Warning, Iron Curtain activated. Unit lost.
Eradicate them. Taste your brutality. It is day of judgment. It will soon be a wasteland.
Building.
No jak widzicie, są bardzo mocne apokalipsy.
Annihilating.
Tylko też trochę wam powiem, mogłem tutaj wcześniej tych robotników tutaj zniszczyć.
The instrument of doom. I cast a deadly shadow.
Repairing. Building. Construction complete. Structure abandoned.
Comrade, order received.
Structure garrisoned. Unit ready. Reinforcements ready. Select target.
No, tutaj moi drodzy, za chwilę będzie fajny atak. Za chwilę będziemy kończyć. No i tak się tutaj właśnie prezentuje ten dodatek.
Armageddon is here.
No polecam, co tu dużo mówić.
Spy plane ready.
Soviet power supreme.
Powiem wam też, jest fajna kampania.
Unit ready.
I cast a deadly shadow.
Naprawdę warto pograć. Jest równie wciągająca jak podstawka. Także też napiszcie w komentarzach, czy wy też graliście tutaj po prostu w ten dodatek Jurego.
Annihilating.
We're free! We're free!
Soviet power supreme.
Unit lost.
The end is at hand.
We're free! We're free! Help me! We're free! We're free!
Liberty will food.
Sweet! Sweet! Oh-dee-do-dee-doo. They pushed me too far!
Annihilate. Soviet power will be your last ball.
Unit promoted.
Liberty is sweet!
Iron Curtain ready. Select target.
How can I help?
Unit lost.
Swing away! Payback time!
<laughs>
What can I do? Whatever you say.
No. I proszę Państwa, za minutę z groszami będę miał tutaj dostęp do
Armageddon is here.
jednej z najskuteczniejszych broni, jakie są w grze.
They will run in fear. They will run in fear.
Reinforcements ready. Select target.
Comrade, waiting orders.
Conscript reporting.
Order received. Conscript reporting.
Structure garrison.
Da.
Nuclear missile ready.
No, tutaj jak sami widzicie, bomba nuklearna już jest gotowa. A już dawno nie widziałem tego budynku. Mówię wam, ja to z 10 lat temu grałem, ale podstawę jeszcze pamiętam. No dobrze, także tutaj
Conscript reporting.
Waiting orders.
Received.
Structure garrison.
może zaatakujmy atomówką, na przykład tu, myślę, że to będzie najlepiej.
Select target.
I to jest właśnie, wam powiem, fajne, że jest coś takiego właśnie, jak widzicie ten taki okrąg, że wiemy tutaj, gdzie konkretnie atakować, a w podstawce tego nie było.
Warning, nuclear missile launched. Spy plane ready.
No, tu już atak właściwy jest.
Annihilate. It is day of judgment.
Teraz może użyjmy sobie
Select target. Warning, Iron Curtain activated.
Soviet power supreme.
zasłony i niszczmy to, co najważniejsze.
Excellent. The end is at hand.
Unit lost.
This will be your last moment. Be patient.
Reinforcements ready.
They will run in fear. The apocalypse has begun. Eradicate them. Bringing down the hammer. Eradicate them.
Unit promoted.
It is day of judgment. This will be your last moments.
Select target.
It will soon be a wasteland. Bringing down the hammer.
Powiem wam, ta gra pomimo lat, to ona moim zdaniem tutaj się nie zestarzała.
Excellent. The end is at hand. I cast a deadly shadow.
Dalej bawi jak poprzednio.
Taste your mortality.
Także moi drodzy, jeśli tutaj ten powrót do przeszłości, jeśli wam się tutaj podobał ten dodatek, proszę was tutaj o lajka, komentarz. Nowi widzowie, co mnie oglądają, proszę was o subskrypcję. Wolałem tutaj właśnie odświeżyć ten dodatek. Myślę, że warto. No, sami widzicie, ja uważam, że tej grze co jak co, ale należy się tutaj wznowienie.
Comrade.
Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy warto wznowić taką grę w dzisiejszych czasach.
Comrade reporting.
Waiting orders.
Annihilate is day of judgment. No mortality.
Unit promoted.
The apocalypse has begun.
Unit promoted.
Conscript reporting. For the Union. You are sure?
The instant.
Player defeated. You are victorious.
No i tak to się właśnie, moi drodzy, tutaj ten dodatek prezentuje. Ja uważam, że dalej jest, tak jak wspomniałem już wcześniej, tutaj kilkukrotnie dobry, bardzo dobry. Warto tutaj posiadać tą grę. I tak jak wspomniałem też tutaj wcześniej, jest tutaj bogata gra, kampania, skirmish, tutaj można wiele tej mapek samemu rozegrać. Naprawdę no fajny szpil. Szkoda, że już takich gier, znaczy tworzą, dalej tworzą, ale jakby w mniejszych tutaj ilościach, z tego co zauważyłem. No miejmy nadzieję, że to w przyszłości się zmieni, że tutaj powróci moda na takie gry. Także moi drodzy, jeśli Wam się podobał materiał, proszę Was o komentarz, lajka, tutaj subskrypcję. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!